Oto historia, którą opowiedział mi szwagier.
Khorinis, miasto, w którym panował spokój, ład i porządek. Jednak jednemu człowiekowi się nie powodziło. Nazywał się Czembor. Był on załamanym, dwudziestosześcioletnim człowiekiem. Nie zaznał w życiu żadnej miłości i nawet nie miał prawdziwego przyjaciela. Pewnego dnia postanowił się schlać do upadłego. Kiedy pił już czwarte piwo, musiał wyjść za potrzebą. Pod murem zobaczył go strażnik. I tu zaczyna się historia.
Do diaska! Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyny, żebyście tu nie lali? Już za miasto!
Dobra, spokojnie, panie Glino, już biegnę.
Czembor czym prędzej wybiegł za miasto się odlać. Dobiegł do muru i...
Cholera, auć! Jak cię dorwę, to przerobię cię na pasztet.
Komar to jest zwierzę, kurwa jego mać. Jak cię nie ujebie, to nie może spać. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci?
Dobra, teraz cię dorwę.
Przypierdol mu gazetą, wyżej nie poleci. Mówi do mnie ojciec, synu, nie masz racji, komar szuka dupy do okopulacji. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci?
Hej, przystojniaku, gdzie tak pędzisz?
Przepraszam, ale teraz nie mam czasu.
W T F!
Lata komar lata i szuka kobiety, patrzy, czy jakaś dupa nie wystaje za tapety. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetą, wyżej nie poleci.
Hyc i mamy zwierzynę. No, trzymaj pan.
Wypuść ją, durniu. Muszę ją złapać osobiście.
No dobra, spokojnie. Wariat.
Lata komar w nocy, lata komar w dzień, ciągle widzę jego pierdolony cień. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetą, wyżej nie poleci.
Kurde, już nie żyjesz, bydlaku.
Hey, what's up? Stuff, you know, just hanging, chilling. How you doing?
Sorry, że cię ukąsałam. Nie, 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 nie bij!
Ech, co za nienormalny sen. O kurde.
My w pokojowych zamiarach.
Ym, zaczekajcie chwilę. Tak, ten pancerz powinien być ok. Jeszcze tylko wezmę patelnię i atak. A pocałujcie mnie w dupę, nędzne owady.
Atak!
Jesteśmy atakowani.
Enemy! Enemy ahead! Jestem kurde hardcorem! A, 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 a. Haha, a nice combo. Multi-kill. Power shot. Combo, combo, combo. Ha ha ha, headshot. Ha ha ha, I am the best killer. Ah.
Zostałeś pokonany.
No to czas na moją interwencję. Czas na magię dobra dupnego.
Panie księdza, łapan te, te, no. No, potiony łapan ksiądz.
Dzięki, ministrancie. Bóg dupa cię za to pobłogosławi.
Synu dobrej dupy, nic ci się nie stało?
Kurde, nie widać, że nie mogę się ruszać? A, to boli, cholera. Pomóż mi, kapłanie.
Na jakiś czas będę musiał się z tobą przenieść na inną wyspę. Tutaj ataki mogą się nasilić. Zbudź się. Zbudź się! Zbudź się!
O, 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 o co chodzi?
Sporządziłem dla ciebie lekarstwo. Chlej póki zimne.
Cholera, co to ma być?
No widzisz, od razu lepiej gadasz.
Kurde, mów mi, co to za ustrojstwo, a nie mi biadolisz, że lepiej gadam.
Nektar ze zmutowanego genetycznie chrząszcza z dodatkiem piekielników a la sna.
Fu, cholera, chcesz mnie otruć czy co?
Idę poszukać składników na inne potrzebne lekarstwa. Bez nich niestety się nie obędzie. Musisz spróbować wszystkiego.
Well, life on a farm is kinda laid back. Ain't much an old country boy like me can't hack. It's early to rise, early in the sack. Thank God I'm a country boy. Well, a simple kind of life never did me no harm. Raising up a family and working on a farm. Days are all filled with an easy country charm. Thank God I'm a country boy. Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy. When the work's all done and the sun's setting low, pull out my fiddle and I rosin up the bow. The kids are asleep, so I keep it kinda low. Thank God I'm a country boy. I'd play Sally Gooden all day if I could, but the Lord and my wife wouldn't take it very good.
No, sporządzę teraz kilka mikstur, jakich świat jeszcze nie widział.
So I fiddle when I can, work when I should. Thank God I'm a country boy. Well, I got me a fine wife, I got me a fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy. Well, I wouldn't trade my life for diamonds or jewels. I never was one of them money-grabbing
Wszystko naraz?
Tak, efekt końcowy i tak powinien być ten sam.
Yeah, city folks driving in a black limousine. A lot of sad people thinking that's a mighty keen. Son, let me tell you now exactly what I mean. Thank God I'm a country boy. Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle.
Chyba się pożygam.
Hmm, zemdlał. Lekarstwa zadziałały. Jak dobrze pójdzie, to obudzi się za jakieś trzy dni cały i zdrowy.
Absolwent zupełnie za darmo! Brać nie umierać!
Daj no tutaj jedną butelkę.
A trzymaj, ksiądz, nawet dwie! Pochwalony się wie.
Wielkie dzięki, synu. Niech łaska dupy będzie z tobą. Jak się obudzi, to mu jeszcze dam tego na popitkę. Tak dla pewnego efektu.
Och, kurde. Pomogło chyba.
Ano, trzymaj tutaj jeszcze absolwenta. Trzymałem go specjalnie. Teraz możemy się napić. Hehe, za udaną operację.
Za udaną operację do dna. O cholera. Wstawaj, ksiądz. Patrz, co się z nami stało. Straszliwie przytyliśmy. To niemożliwe.
To... to bardzo dziwne. Trzeba będzie kolejnych lekarstw. Nie możemy takimi zostać do końca życia.
To twoja wina. Wszystko przez tego absolwenta. Czytałeś etykietę? Środki uboczne? Czy coś w ten deseń?
Niestety nie. Hehe, spokojnie, damy radę.
Ja cię utłukę. To się chyba nigdy nie skończy.
Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana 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 mana.
Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana.